Quantum Break został oceniony. Gdzieś w czeluściach ciemnych odmętów internetu mówi się coraz głośniej o remasterze serii BioShock, a Bungie zrzuciło konkretną bombę w temacie Destiny. To wszystko i nieco więcej już teraz w 23. odcinku Gościa Niedzielnego 2.0, w którym celowo nie mówimy o PlayStation 4,5, bo taki shitstorm wypada zostawić na podcast. Jeden z największych ekskluzywów na Xboxa One, hypowany od dawien dawna Quantum Break, wreszcie trafił w ręce recenzentów i można śmiało powiedzieć, że chociaż rezultaty są całkiem dobre, to gra nie powoduje przebiegunowania ziemi. Metacritic podpowiada średnią na pułapie 78%, a składają się na to takie oceny jak 8,5 od Polygonu, Destructoida i Jimquisition, EGM wlepiło 7,5, GameSpot oraz Shack News dały po szóstce, a najbardziej pojechało Giant Bomb, które przypięło metkę z napisem 4 na 10 i ostentacyjnie wyszło z pokoju, ale dla balansu pojawiła się także dziewiątka, przyznana przez nasz lokalny oddział Eurogamera. Żeby przekonać się, jak się gra, musicie zaczekać jeszcze do wtorku 5 kwietnia, ale podejrzewam, że posiadaczom Xboxa One nie trzeba specjalnie przypominać o takiej okazji. A, jedna sprawa. Upewnijcie się, że macie dość miejsca na dysku, bo pakiet gra plus towarzyszący mu serial zgarnął dla siebie ponad 120 GB przestrzeni dyskowej. Śmiać mi się chce, jak przypomnę sobie moją pierwszą 360 z 20-gigowym dyskiem. Bungie postanowiło znów rzucić nam garść informacji odnośnie kwietniowego update'u Destiny i czekają nas sympatyczne zmiany. Poza aktywnościami, o których wspominałem już w poprzednim odcinku Gościa Niedzielnego, pojawi się sporo nowego sprzętu, ale jak to zwykle bywa w wypadku Destiny, nowy niekoniecznie oznacza nowy, nowy, a bardziej odzyskany z recyklingu. W temacie zbroi jest dobra wiadomość, bo pojawi się aż 5 nowych zestawów, po jednym na każdą z obecnych w grze frakcji, jeden odświeżony z Prison of Elders oraz zbroja Takenów, pokryta bardzo fajnie wyglądającym biało-czarnym gradientem. Nowa kolumna widoczna w ścieżkach rozwoju broni i zbroi to chroma, czyli, mówiąc bardziej po ludzku, podświetlenie. Tak, część sprzętu będzie mogła teraz napierdzielać poświatą w jednym z 4 kolorów, co bankowo ułatwiłoby oponentom dostrzeganie nas w ciemności, ale W sumie Destiny legitymuje się podejściem bliższym do wlatywania z buta w twarz wrogom, a nie skradaniu się jakimiś tylnymi uliczkami. Wraz z tą aktualizacją pojawi się też kilka innych zmian. Po pierwsze, wreszcie będzie można wyłączyć HUD, a po drugie zmieni się zasada działania Infusion, czyli podniesienia statystyki danego kawałka ekwipunku przy pomocy drugiego, mocniejszego. A na wisienkę pozostaje powrót kilku ulubionych kawałków gearu z pierwszego roku, w tym m.in. mój ukochany shotgun Lord of Wolves, który był moim absolutnie ulubionym rozwiązaniem na PvP. Dobre zmiany Bungie, dostajecie okejkę od gościa niedzielnego i to o taką dużą.
My name is DeWitt. I'm a friend.
Are you real?
Remastery trzymają się w tej generacji bardzo dobrze i cieszą się niesłabnącą popularnością pośród lubiących pływać w hajsie wydawców. Tym razem przyszła pora na 2K Games, które według wszelkich znaków na stronach organizacji przyznających ratingi wiekowe postanowiło odświeżyć BioShocka. I to aż w trzech odsłonach, bo w skład kolekcji ma wchodzić BioShock, BioShock 2 oraz <gasps> BioShock Infinite, czyli tytuł, którym jarałem się niemiłosiernie i z wielką chęcią raz jeszcze bym się pojarał, a dzięki 2K być może będę miał szansę. Mogliście słyszeć o potencjalnym remasterze dziecka Kevina Levine już jakiś czas temu, kiedy dostało ocenę od tajwańskiego i brazylijskiego odpowiednika PEGI, ale tym razem wieści docierają do nas od prawdziwej szychy, bowiem ESRB, a więc amerykańskiego PEGI. Mój Boże!
What's going on?
Mass Effect nie było w naszym programie już od kilku tygodni, więc należy to zmienić, bo mimo mojego dupotrząsu o Andromedę łaknę nowych informacji o duchowym spadkobiercy skaczącego po drodze mlecznej Sheparda. Lub pani Shepard, jeśli nie nazywacie się Blizzard i nie widzicie nic złego w tym, że kobiety w grach wideo mają ładne, kształtne pupy, które okazyjnie wypinają. Anyway, w ramach tajemniczych wycieków, tym razem pochodzących z ankiety, dowiedzieliśmy się, że w galaktyce Andromedy to my będziemy obcymi. Co za pieprzone zaskoczenie. Naprzeciw których stanie rasa, której bardzo nie podoba się fakt, iż próbujemy osadzić się gdzieś na ich podwórku. Podobno przyjdzie nam eksplorować bogaty w planety, otwarty wszechświat, w którym będzie masa rzeczy do odkrycia. Z ankiety wynika także, że gra zachowa swoją konwencję third person shootera, ale wszystkie powyższe informacje mogą być stekiem bzdur, chociaż EA zdarzało się już rozsypywać worek z informacjami właśnie za pośrednictwem ankiet. Na modłę Harveya z Sunshine Danny'ego Boyla będę wsłuchiwał się nadal w głębie kosmosu w oczekiwaniu kolejnych wiadomości o Mass Effect, który Mass Effectem tak do końca nie będzie, bo ktoś w BioWare kilka lat temu krzyczał hasła takie jak artyzm, kontrowersja, koniec oraz zróbcie mi tu jesień średniowiecza. W związku z czym podjęto decyzję, by zabić ikonę serii. Good job!
Na PlayStation Store oraz Xbox Live Marketplace zagościło już demo Final Fantasy XV, ale to nie koniec atrakcji od Square Enix na ten tydzień, bowiem ujawnione zostało jeszcze to i owo w temacie działań towarzyszących grze. Jakich działań, możecie zapytać? Otóż SE postanowiło się nie certolić i podjęło współpracę z Sony, by wspólnie stworzyć pełnometrażowy film CGI, w którym występować będzie Aaron Paul, czyli Jesse Pinkman, bitch, z Breaking Bad, a dołączył do niego Lena Headey, czyli Cersei z Gry o Tron, oraz krótko grający w tym samym serialu Sean Bean. Czyli już wiemy, że przynajmniej jedna z głównych postaci zostanie wysłana na tamten świat. Square, dzięki za spoilery. Poza filmem ma się pojawić jeszcze stanowiące prequel anime oraz gra mobilna, co w zasadzie zmienia Final Fantasy XV w markę, która stanowi gigantyczną inwestycję. I tego akurat jesteśmy pewni, bo producent gry, Hajime Tabata, powiedział, że musi się ona sprzedać w przynajmniej 10 milionach sztuk, żeby była uznana za sukces. Pożyjemy? Zobaczymy. Sam wprawdzie dema jeszcze nie ograłem, ale mój bullshitometr niebezpiecznie się rozpala, kiedy czytam sformułowania takie jak Lady Lunafreya, King Regis, Niflheim i widzę absolutnie nowe wyżyny product placementu, tutaj wyrażone w formie Audi R8 stanowiącego oficjalny pojazd rodziny królewskiej. Więc pewnie podziękuję i ucieknę. To już wszystko w 23. odcinku Gościa Niedzielnego 2.0. Jak zwykle dziękujemy serdecznie za uwagę. Usłyszymy się ponownie za tydzień. Nie dajcie się zabić, a pad niech będzie z wami.